Teraz zapraszam na scenę Patryka Jaszcza, który przybywa do nas prosto z Mielca. Jego opiekunką artystyczną jest pani Małgorzata Pazdro. A to, co zaprezentuje, to autorska piosenka Patryka, czyli Mielecki Rapton. Zapraszam cię, Patryku, tutaj do nas. O, witamy na scenę. Autorska piosenka, coś z głębi serca płynącego. Trzymamy kciuki, powodzenia!
Dzień dobry. Chociaż chciałbyś wiedzieć, co tutaj przeżyłem. Stoję tu na majku, mam dobrą spinę, robię dobry rap z dobrym przekazem. Hip-hop moja pasja, nie zatrzymam fazę. Układam te wersy, mądra jest magówka. Życie jak to życie, dobra chwilówka. Mam dwadzieścia cztery lata, piszę i komponuję. Jeśli chcesz posłuchać, to przerapuję, to przerapuję, to przerapuję, przerapuję. To przerapuję, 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 przerapuję. To jest hip-hop, moja muzyka, głośniki rozwalają się po tych bitach, czasami robię rap dynamiczny, żeby być mocnym i bardziej szybszym. To jest hip-hop, moja muzyka, głośniki rozwalają się po tych bitach, czasami robię rap dynamiczny, żeby być mocnym i bardziej szybszym. Hip-hop, co mnie jeszcze czeka, duża sława, bo kawał ze mnie dobrego człowieka. Nigdy nie myślałem o dużej scenie, a to robię sobie karierę. Scena fani i autografy, kocham co robię i nic poza tym. Fani mnie kochają, bo rapuję, a publiczność mocno skanduje, kocham to co robię i się nie poddaję, bo zrobiłem wiele i będę robił stale. Kocham to, co robię i się nie poddaję, bo zrobiłem wiele i będę robił stale. To jest hip-hop, moja muzyka, głośniki rozwalają się po tych bitach, czasami robię rap dynamiczny, żeby być mocnym i bardziej szybszym. Dziękuję.
Mielecki rap to jest hip-hop. Bardzo ci dziękujemy za ten występ.